Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Akurat mi wyskoczyło, że jakiś prezent mam w stodole. E, zaczynamy z opóźnieniem filmy z nowej playlisty festiwalowej. Z jednodniowym opóźnieniem, niestety miałem tam sprawy firmowe do załatwiania wczoraj po godzinach pracy. Jeszcze tam jakieś mieliśmy z, e, wystawę w hali Expo, także musieliśmy to ogarnąć i nie miałem czasu, żeby ponagrywać filmy. Także nagrywam z jednodniowym opóźnieniem. Mam nadzieję, że się nic nie stało. Mam nadzieję, że ci wierni widzowie i tak obejrzą, klikną tą łapkę i pomogą w rozwoju kanału. Dobra, zaczynamy sobie od najłatwiejszego zadania fotograficznego, czyli wchodzimy sobie w playlistę festiwalową, lecimy sobie tutaj i mamy wyzwanie fotograficzne Ogrody Avanta, Avant, ogrody Avant, sfotografuj dowolne Audi Avant w ogrodach domu gracza Hotel Castillo. Także mega prościzna i podejrzewam, że nikt z tym nie miał problemów. E, więc zaczynamy sobie od fotograficznego, później zrobimy sobie poszukiwanie skarbów, a na końcu będzie trzeci film z przedmiotów kolekcjonerskich. Także lecimy i jeszcze dla przypomnienia uzbierajcie dwadzieścia punkcików, bo macie, macie tutaj nowe auto w grze B M W M dwa z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli nówka sztuka nieśmigana, najnowszy model B M W M dwa. No dobra, wybieramy sobie Avanta, czyli Audiczka. Bierzemy sobie jakiegokolwiek Avanta, tutaj macie dopiski przy każdym aucie, więc no nie będzie z problemu. Możecie sobie takiego, możecie sobie srakiego. <laughs> Ja biorę R S sześć Avant, wsiąść do samochodu. No i mamy piękną R S sześć w superanckim malowaniu, naprawdę. Tak mi się to podoba. I jeszcze tutaj ten wschód słońca. Jak się ten lakierek mieni, zobaczcie, jak kolory zmienia, no kurde. Tutaj mamy fajne moro. Ja pierdzielę, dobra. Ale to chodzi. No i dobra, wchodzimy sobie w mapkę. I Hotel Castillo mamy u góry, to jest ten zamek. Yy, zagubiłem się. A, tutaj no. Yy, tutaj macie Hotel Castillo, yy, tabliczkę tak zwaną, ale sam hotel się znajduje tutaj. Yy, dom jest dom gracza, także łatwo je znaleźć. Sama góra mapy, tu jest ta tabliczka Hotel Castillo, Santa Cecilia i w dół macie dom gracza, więc się respimy tutaj.
No i proszę bardzo, jesteśmy pod hotelikiem. Wjeżdżamy sobie na posesję. Ach, kurde, ale to gada. Zrobimy sobie takie samo zdjęcie jak zdjęcie na miniaturze. Będzie? Będzie, powinno być jeszcze. No dobra, mam jakieś ustawione tutaj. No i proszę bardzo, mamy cały hotel tutaj w panoramie i pięknego Avanta. Więc sobie trzaskamy zdjęcie. Awancik zaliczony, hotel Castillo zaliczone, zadanie też zaliczone. Eee, wychodzimy. O kurde, kliknąłem drugi raz, dobra. Dobra, wychodź. I wyskoczyło, że mamy zadanie zaliczone i oczywiście tutaj też jest zaliczone. Więc wygraliśmy malowniczą bluzę. A teraz zapraszam na kolejne moje filmy. Oczywiście one się pojawiają troszeczkę z małym opóźnieniem, więc pamiętajcie, że nawet, nawet jak się pojawi też film i on będzie trochę w brzydszej kopii, to nie jest moja wina. E, on się cały czas renderuje. Nieraz mi się za szybko kliknie, opublikuje i no i niestety musicie odczekać, aż YouTube go przetrawi do Full H D sześćdziesięciu klatek. No dobra, dziękuję, strzałeczka i do następnego, cześć.